Panie trenerze, przed chwilą zakończyło się spotkanie sparingowe, w którym Polonia Środa zremisowała z Górnikiem Polkowice 1-1. Jak pan ocenia ten mecz?
No, pożyteczny sparing, na pewno kilka ubytków, które tutaj nastąpiły w naszym składzie, spowodowały, że musieliśmy eksperymentować momentami pierwszej jedenastce, natomiast no, warunki też nie sprzyjały w drugiej połowie, dużo przypadków może było, natomiast no, przede wszystkim cieszy na pewno wynik, jest na pewno jeszcze kilka błędów, które musimy wyeliminować, ale to na pewno wpływa dlatego, że na te błędy to, że zmienny jest ten skład, że gdzieś tam posiłkujemy się zawodnikami z innej pozycji na inną, akurat taka sytuacja nastąpiła, choroby, kontuzje, urazy spowodowały, że tak musimy się zachować. Ale cieszy wynik przede wszystkim 1-1 z drugoligowcem. Miejmy nadzieję, że cały czas to będzie szło do przodu. No, będziemy teraz szukać zwycięstwa.
No właśnie, w pierwszej połowie to nasi rywale byli częściej przy piłce, groźnie atakowali. W drugiej połowie od początku to my stwarzaliśmy więcej sytuacji i przy lepszej skuteczności mogliśmy to spotkanie wygrać.
Tak, rzeczywiście sytuację mieliśmy i w pierwszej połowie, i w drugiej połowie mogliśmy to lepiej wykończyć. Też musimy tutaj przypomnieć, że przeciwnik również stworzył sobie, zwłaszcza w pierwszej połowie, miał jedną sytuację sam na sam przy stanie 0-0. Na pewno ta młodzież, którą widzieliśmy tutaj w Głogowie, to jest młodzież przede wszystkim szkolona przez Zagłębie Lubin, także na pewno wypożyczeni młodzi zawodnicy, którzy są, widać było, że ograni i na pewno kombinacyjną grę, którą zaprezentowali, to na pewno mają odpowiadane od młodego i stąd na pewno ta przewaga w pierwszej połowie. Natomiast w drugiej połowie no, rzeczywiście ta zmiana, gdzieś tam ta przewaga tego zespołu się zniwelowała i stać nas było na to również, żebyśmy odnieśli zwycięstwo, ale to nie było oczywiście najistotniejszą sprawą.
W sobotę kolejny sparing z Włókniarzem Kalisz, czyli rywal troszeczkę z niższej półki tym razem.
Tak, z niższej półki, a na pewno też się nie położy, też bardzo poważnie do tego podejdzie, tak samo jak my podchodzimy do tych meczów kontrolnych właśnie z drugoligowcami. Miejmy nadzieję, że to będzie gdzieś tam następny przełom, gdzie będziemy szukać przede wszystkim punktu i bardziej na pewno gdzieś tam ofensywnej gry, więcej takich mankamentów, które tam nie funkcjonowały w tym dwumeczu z drugoligowcami, będziemy chcieli tam przełożyć na to spotkanie i to zrealizować.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Panie trenerze, przed chwilą zakończyło się spotkanie, w którym pański zespół zremisował z trzecioligową Polonią Środa 1-1. Jak pan ocenia ten mecz?
Bardzo fajny mecz. No szkoda, że troszeczkę w drugiej połowie nam się te warunki pogodowe popsuły, ale ogólnie z meczu można być z tempa zadowolonym. Na pewno w naszym wykonaniu pierwsza połowa była lepsza, w drugiej mieliśmy za dużo niedokładności w swojej grze i to spowodowało, że ta gra nie wyglądała tak jak w pierwszej połowie. Ogólnie najważniejsze, że zdrowie I sparring zimowy zakończony wynikiem 1-1. Tak jak powiedziałem, bardzo zadowolony z tego, jak przebiegało to spotkanie, w jakim tempie przede wszystkim.
Jak pan ocenia poziom przebudowywanej trzecioligowej Polonii Środa na tle swojego zespołu, który gra na co dzień w drugiej lidze?
No tak, tylko że my dzisiaj to już nasz dzisiaj drugi sparring jest też, tak wiadomo, my podzieliliśmy dzisiaj zespoły na dwie części. Jedna grała rano z Jarocinem, druga teraz grała z Polonią Środa. Tak jak mówię, tam my graliśmy ze Środą Wielkopolska na wakacje. Na pewno jest to inna drużyna, tak jak tutaj pan wspomniał, przebudowana, ale w drugiej połowie pokazała dobrą piłkę.
Dziękuję bardzo.